Hej, zadam ci teraz bardzo poważne i bardzo ważne pytanie. Dlaczego jesteś wykształconym, dobrze wyglądającym, <laughs> bardzo zamożnym człowiekiem i wybierasz panie do związku dłuższego, do założenia rodziny, panie na przejażdżkę, panie skaczorowane takie, że <laughs> małe dzieci już to widzą, mówią, <laughs> tak jak słyszałem kiedyś w kolejce, tato, co to za kaczor stoi w kolejce za nami? Tak kiedyś dziecko powiedziało do taty. I dlaczego ty, mając pozycję społeczną, dobrze wyglądając, będąc często inteligentnym, mądrym człowiekiem, wybierasz takie kobiety, które są dla niektórych mężczyzn od tak, które niektórzy mężczyźni te kobiety wrzucają do łóżka po godzinie, po dwóch, po pięciu, czasem maksymalnie po jednym dniu, a ty jesteś tak inteligentnym dżentelmenem, który robi z tych pań panie na dłuższy etap, <laughs> panie, z którymi można stworzyć rodzinę, panie, które uważasz, że one są do dłuższego związku, że to nie są panie na przejażdżkę. Ty jedyny to stwierdzasz. I jeszcze wczoraj miała 5 łobuzów na imprezie, chamów takich, albo dwóch, trzech, którzy przeszli przez nią jak burza. Tydzień temu na przykład, albo miesiąc temu. Miała samych psychopatów, samych debili. A ty, jako taki inteligentny, dobrze wychowany człowiek, stwierdzasz, że ta pani jest naprawdę, nie jest na przejażdżkę, tylko ona jest do dłuższego życia. Do tego, że będzie gotowała ci kluseczki <laughs> w weekend, do tego, że będzie gotowała ci obiadki. Za 10-15 lat stworzyły sobie twoją piękną halucynację. Że ona będzie wychowała ci dzieci, a jeszcze 2 tygodnie temu 3 łobuzów ją oprawiało w <laughs> jakimś <laughs> obskurnym mieszkaniu i dali jej na taksówkę, żeby więcej już się nie pojawiała. Ale ty jesteś cały czas takim dżentelmenem, bo tak cię wychowali. Być może rodzice, być może ty jesteś tak wychowany, albo tak zakręcony. Bo często nie jesteś dobrze wychowany, jesteś po prostu na maksa zakręcony. Dlaczego tak jest?
Bo ten film kieruję właśnie do ciebie. Zastanawiałeś się nad tym, dlaczego? Dlaczego inni przeciętni, często którzy mają tylko na dwa piwka w kieszeni, <laughs> mają po 50 zł w kieszeni, biorą tą damę <laughs> do domu od tak, albo mieli już tą damę w domu od tak, albo będą tą damę mieli od tak, a ty, dobrze wyglądający, jeżdżący dobrymi samochodami, zarabiający pokaźne sumy, dobrze wyglądasz. Dlaczego ty tą damę <laughs> traktujesz nie jak na przejażdżkę, tylko jak na kobietę do życia? Dlaczego? Chciałbym, żebyś napisał mi <laughs> tu w wiadomościach, dlaczego tak robisz, bo ja bym chciał się od ciebie tego nauczyć i doedukować. Każdy od kogoś czegoś się uczy. Ja bym chciał się tej umiejętności od ciebie nauczyć. Co w niej takiego zobaczyłeś, że te chamy, te prostaki za tobą, które robiły z nią co chciały, pluły, uprawiały z nią to, co chciały, jak chciały, gdzie chciały. <laughs> A ty okazałeś się takim cudownym wybawcą na koniu, takim dżentelmenem. Co zrobiła ta kobieta, że ty w niej to dostrzegłeś, a oni tego, ta setka albo te 500 facetów, tych gburów przed tobą tego nie dostrzegła. Poproszę cię o wypowiedź u mnie na kanale, bo widziałem wiele, wiele takich sytuacji, że zakręcony chłopak przyjeżdżał, zabierał kobietę, mówił: mama, ja ją kocham, a przed nim była kilkuset, czasem nawet 1000 facetów, chamów, prostaków, bezczelnych. Szła jak nie trzeba było wiele, żeby szła do domu jak ten, a ty przyprowadzasz ją do domu i mówisz: mamo, tato, ja ją kocham. W każdym bądź razie, gdybyś nie dawał sobie rady w uwodzeniu, w pewności siebie, gdybyś chciał podwyższyć swoją pewność siebie, gdybyś chciał się edukować ode mnie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i proszę, żebyś mi napisał i mnie doedukował, jak Ty to robisz i co Ty w niej widzisz. Hej!